Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Małgorzata Rozenek-Majdan szczerze o swoim wieku. W końcu wszystko jasne. Wokół wieku Małgorzaty Rozenek-Majdan KRU kreska prawdziwe legendy. Sama zainteresowana uparcie twierdzi, kreska E 1 czerwca 2018 roku skończyła 40 lat. Jednak są osoby, które szczerze w to wątpią. W najnowszym nagraniu, jakie opublikowała na swoim profilu, wyjawiła prawdę o swoim wieku. To, ile Gonia ma lat, jest odwieczny tajemnic. Powstało kreska wiele teorii spiskowych na ten temat, a na J2 kreska niejsi zagłębiaj się w tajniki matematyki i staraj się obliczy, w którym roku urodzi się Małgorzata Rozenek-Majdan. Przy okazji udzielanych wywiadów, podkreśliła kiedy, kreska E ta sprawa jest dla niej do zabawna i nie rozumie całego zamieszania, bo przecie kreska ju kreska wielokrotnie mówi ba, kreska E urodzi basi 1 czerwca 1978 roku. W najnowszym nagraniu na swoim profilu w mediach społecznościowych kolejny raz poruszy ten niewygodny dla niej temat. Gonia w zamieszczonym fragmencie wideo, pochodzącym z jej programu w TVN Style, wypytuje uczestniczk programu o to, ile ma lat. RozenekMajdan nie kreska e uwierzy w to, kreska E kobieta ma 46 lat, bo absolutnie na swój wiek nie wygląda. Kwestia wieku jest dla mnie dosyć kreska liwa i zazdroszcz kobietom, które wyglądają bodo. Mimo, kreska et kreska sama wyglądam bodo. Tak mi mówi mójem skomentowa wiek uczestniki Gosia. Naszym zdaniem Małgosia nie ma czym się przejmowa, bo z kreska dym rokiem wygląda coraz bodziej.